Grzegorz, starsi koledzy tak dyplomatycznie wypowiadali się o obozie, dużo nart, wiadomo, to teraz powiedz nam, co tak naprawdę się działo po nartach.
Po nartach?
Wszystkie okołosportowe sprawy, typu chrzest, bo wiem, że byli młodzi zawodnicy, czy coś takiego.
Yy, właśnie nie było chrztu, bo kapitana naszego nie było i nie miał kto zorganizować tego wszystkiego. I właśnie to jest jedna z bolączek. No ale fajnie się bawiliśmy poza tym, no młodym się upiekło, ale poza tym no to fajnie się bawiliśmy.
Czyli młodym się upiekło.
Po nartach szliśmy na jacuzzi, szliśmy do sauny. Eee, potem już mieliśmy czas wolny w zasadzie, no ale no już nie było sił na cokolwiek innego, no. Eee, chcieliśmy po prostu spać, no wiadomo, wcześniej jakieś karty, coś się wygłupialiśmy trochę, ale szliśmy grzecznie spać i no nic nie ten, nie rozrabialiśmy.
O której pobudka była?
Eee, bu- pobudka była za piętnaście ósma, o ósmej się spotykaliśmy na dole i szliśmy na zaprawę. Lekki rozruch, potem pobiegaliśmy trochę prawie do wyciągu i z powrotem. No to był kawałek, bo z, właśnie z dwa trzy kilometry, no to na pewno było. No i co, no nie było łatwo w sumie. No, włoska kuchnia nie do końca mi pasowała, bo <laughs> za dużo tych makaronów i praktycznie każde danie składało się z, z, z dodatków makaronowych, ale no wróciliśmy już i, i staram się nadrobić. <laughs>
Powiedz, taki obóz narciarski dla was, jako zawodników przygotowujących się do sezonu, ma jakąś większą wartość niż te, co mieliście do tej pory, czyli typowo kondycyjne, czy to nie można tego tak porównać?
Eee, ten obóz był znacznie inny, bo to był obóz taki, no nie taki intensywny jak w latach poprzednich, bo mieliśmy narty, wiadomo, codziennie jeździliśmy. Eee, potem właśnie ta odnowa biologiczna i praktycznie spokój. A jak zdarzało się, jechaliśmy do, Hala, do Świeradowa, o tam było bieganie, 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 sala, basen i siódma rano pobudka, to było to znacznie więcej. No ale zobaczymy, no w sezonie jak będzie, myślę, że tak jak teraz się przygotujemy, powinno to wystarczyć i powinniśmy dobry wynik robić w sezonie.
Dzisiejszego wieczoru twoje nazwisko często pojawia się na tym filmiku, który przedstawiał tegoroczny sezon. Jak się czułeś? Praktycznie główny bohater tego sezonu.
No, dosyć fajnie to wyglądało, na pewno miło, gdy moje nazwisko się pojawiało. Yy, Dosyć często, bo wyniki były w miarę dobre. No i cóż, no to samego bym sobie życzył w przyszłym sezonie. Mam nadzieję, że te wyniki będą jeszcze lepsze, tych dwucyfrowych wyników będzie jeszcze więcej. No i ja będę coraz mniej zawodził, no i to bym sobie życzył i mam nadzieję, że tak będzie.
Mamy luty, jest już u was głód jazdy? Chcielibyście już wsiąść na motory i parę kółek pokręcić?
No jeszcze powoli zaczyna, już bym z chęcią pojeździł. Może nie do końca ścigał się i wiadomo, z zawodów na zawody, ale jakiś taki luźny trening jak najbardziej. No ale no jeszcze musimy poczekać, no nic na to nie poradzimy. Być może e, koniec lutego, początek marca udamy się znowu do Włoch gdzieś pojeździć, ale to zobaczymy jak będzie, e, jakie będą warunki pogodowe. No cóż, no zobaczymy też, co czas pokaże.
Czym się teraz będziesz zajmował? Co pochłania twój czas? Przygotowania sprzętowe.
E, już w zasadzie zacząłem od e, no, dobre dwa tygodnie przygotowania sprzęto-, sprzętowe, już w zasadzie wszystko zamówione, części mam na miejscu. E, zaczęło się składanie, już dwa motocykle w zasadzie gotowe, jeszcze jeden. No i cóż, no na początek będę na pewno gotowy do sezonu.
Wyznaczysz sobie jakieś cele? Czy tak podobnie jak w tym roku mówisz, że chcesz jechać jak najlepiej, czy to zmienia się to?
E, tak, chcę jechać jak najlepiej, celów jakichś nie ma. Wyniki chcę powtórzyć te same albo lepsze, żeby nie były tylko gorsze i to bym sobie życzył.
A powiedz mi, jak ze sponsorami, czy rozmawiałeś już w dobie kryzysu, jak sytuacja wygląda?
E, no tak, ten rok mamy dosyć ciężki i ze sponsorami naprawdę nie jest łatwo, e, ale w jakiś sposób staram się wszystko dopiąć, żeby było wszystko w porządku, żeby na wszystko starczyło i żeby jakichś tam braków nie było. Jeszcze rozmawiam z dwoma firmami, zobaczymy. No i w zasadzie jak będę miał decyzję z tych dwóch firm, to już będę miał wszystko dopięte.
Możesz zaapelować o to, żeby sponsorzy zgłaszali się do ciebie za pośrednictwem naszego portalu.
No tak, jak najbardziej zapraszam wszystkie firmy, które byłyby zainteresowane sponsoringiem w jakiś sposób. Na pewno nie odmówię, tylko przyjmę z otwartymi rękami, bo pomoc każda w zasadzie jest potrzebna. No i cóż, zapraszam.